Siemaneczko, witam was w kolejnym materiale z serii Graj albo Giń. Krótka przerwa, ponieważ tydzień chyba nie pojawiały się materiały, jedynie pojawił się ten jeden z moimi akcjami, który w wolnym czasie sobie złożyłem, a tak to tydzień kompletnego luzu. Nie obserwowałem praktycznie w ogóle może jakieś wyniki piłkarskie i to było tyle, kompletnie się piłką nie zajmowałem, nic fizycznie nie trenowałem, kompletny luz. Były dni, gdzie dalej trochę te nogi gdzieś tam same z siebie bolały. Teraz się czuję dobrze, zobaczymy, jak będzie po pierwszym treningu, ponieważ chcę się wybrać na boisko. Więc no chyba nie przedłużając, jedynie co wam mogę jeszcze dodać, to na śniadanko zjadłem sobie dzisiaj jajecznicę i tosty z dżemem, więc troszeczkę też wraca mi taka radość z tego jedzenia, bo końcówka sezonu, gdzie już ta głowa dobijała, to wpływało na wszystko, już nie tylko na boisko, ale nie wiem, z jedzeniem już mi się tak trochę może nie, że nie chciało jeść, ale nie miałem takiej radości, że wiecie, a dzisiaj sobie na śniadanko bym zjadł to, jak to wcześniej miałem. Dzisiaj po części już ten smaczek poczułem, też bardziej działam teraz w tym temacie, o czym pewnie dowiecie się za jakiś czas, więc tyle, no. Jeszcze z takiej rzeczy mogę wam pokazać, że zaczął padać śnieżek, nie wiem, czy wy to widzicie, ale no zaczął padać, więc może coś tam się zbierze na boisku. I ogólnie tydzień miałem taki, w którym dałem sobie kompletny luz i ten tydzień, który jest teraz, który zaczynamy, bo dzisiaj u mnie jest poniedziałek, chciałem przeznaczyć na to, żeby się powoli tak wprowadzić do tego grania, powoli poczuć tą piłkę i kolejna sprawa, żeby też poukładać sobie mniej więcej rzeczy. Do tego też kupiłem sobie taki zeszycik i będę sobie zapisywał w takim zeszycie różne takie rzeczy związane z moją wiedzą, związane z tym, co będę planował robić i tego typu rzeczy, ale to wszystko będzie mi się na bieżąco układać. Wstępny zarys tego mam, ale jak to wyjdzie, to się okaże dopiero przy robocie nad tym. Kurde, chyba mi woda kapie. No, ten tydzień też ogarnąć się tak trochę z wyglądem, ponieważ też jak widzicie włosy trochę urosły, ale mówię, była totalna chillera, wywalona na wszystko i teraz będzie trzeba wrócić do takiego ogarnięcia się, ale chyba jak widzicie jestem tym podekscytowany, bo naprawdę cieszę się, że możemy znowu się my zobaczyć. Ja się cieszę, że znowu mogę ruszać na boisko. I co? Mówiłem nie przedłużając, a dalej coś tam gadałem. Dobra, lecimy na bojo.
You bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm bout it, if you bout it, yeah.
Champagne for breakfast. First things first, never put you second, girl. Don't be stressing, I forgot to mention I'm bad about it, don't be offended. I fucks with you cause you're down to earth. Got an ounce of perp if you're down to burn. You got a plan and you're still in school, or you got a man, but that shit is cool, right? And if you like, you can stay for the night. Don't stay for the love, don't stay for the life. Know my name, then say it to me twice. Let me hear that shit, let me see that shit. You could be the one if you wanted to. Or you got games, you could keep that shit. Girl, come and let me know what you wanna do.
Be who you wanna be.
Do what you wanna do. If you would come with me, anywhere you want to go. Yeah. Even if you're looking for the one and I couldn't be him, you'd be sure to seeing that I won't just go and take home anyone. I'm about you, girl. See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm 'bout it, if you 'bout it, yeah. See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm 'bout it, if you 'bout it, yeah. My head has been spinning, I might need a minute. I've been dying to kick it, so just come with if you with it. And this game that we're playing, you want me but won't say it. If I told you I'm leaving, you would be so devastated. Oh, and I don't want no bullshit excuse, like you ain't got no time for me, as if that shit was true. Just tell me how it is, how you want it. If you're down, wanna summit. I got plans and you're one of them, not trying to pretend. See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm 'bout it, if you 'bout it, yeah.
Hold up, did you really think I'm 'bout it? Say she wanna leave, but it's way too crowded. But I'll vibe with you, I'm playing games, I ain't trying to lose.
Chciałem z wami porozmawiać bezpośrednio po treningu, ale miałem umówioną wizytę na wymianę opon w aucie rodziców, więc musiałem się dosyć, dosyć sprężyć, żeby się wyrobić, a i tak chyba spóźniłem się 5 minut. Ale już wszystko ogarnąłem, wróciłem do domku i możemy sobie na spokojnie teraz porozmawiać, więc przechodząc może wpierw do tego treningu, bo to jest takie mi teraz najbliższe, no to Dawno nie miałem szczerze takiej radości, nie? Taka naprawdę, naprawdę to była radość, to nie było nic udawane, że wiecie, że ja, bo tam kilka razy nawet się uśmiechnąłem, bo już widziałem trochę materiału i to naprawdę były takie uczucia, że serio, że cieszę się, że to robię, nie? To jest naprawdę coś, co kocham, więc super sprawa i tylko osoby, które robią coś, co kochają, mogą coś takiego poczuć, że tak powiem. No i czuję, że ta przerwa, chociaż było tylko tydzień, miałem sobie zrobić 2 tygodnie, jednak pewna sprawa, o której dowiecie się za pewien czas, jak ona już się wydarzy, ponieważ nie chcę przed tym o tym mówić, więc podtrzymam Was chwilę w niepewności, ale naprawdę po tej tygodniowej przerwie, jak wróciłem, cieszę się, choć to czucie na przykład też no nie jest to samo i to jest normalne, no bo no miałem tą przerwę, siedziałem w domu, nic za dużo się nie ruszałem, nie robiłem takiego związanego z piłką, z czuciem, więc no to jest naturalne, że jest taka sytuacja. Ale jestem teraz po prostu tak naładowany energią, żeby pracować, że to jest chwila, moment, że to czucie wróci i będziemy jeszcze wchodzić na wyższy level, ale tu też trzeba się trochę przystopować, żeby nie było takiego, wiecie, zasuwania już od samego początku, to trzeba spokojnie do wszystkiego podejść i wszystko też mieć zaplanowane, więc tak jak mówiłem, ja się za to zabieram. A dzisiejszy trening no, trwał chyba pół godzinki albo 40 minut, typowo taki rozruch. Jutro również się wybieram, Was też chcę zabrać. Nie wiem, czy to będzie jeszcze na tym materiale, czy na następnym. Chyba jeszcze na tym będzie wrzucony drugi trening. Widzieliście, taka też zabawa freestyle'owa. No za dużo Wam nie muszę opisywać, no bo wszystko było widoczne. Starałem się też, żeby nie było za dużej intensywności, ale sama ta piłka no, kusi do tego, żeby porobić z nią coś więcej, poprzyspieszać albo pouderzać, ale mówię, ja się musiałem trochę przystopować. No i kolejna informacja, o której również wspominałem, ale powiedziałem, że jak dojdzie do skutku, no i doszło do skutku, podpisałem umowę z agencją menadżerską, ale nie wiem, co mam Wam więcej na ten temat powiedzieć, bo no jak wiecie, to dopiero zaczęła się ta współpraca i zobaczymy, co to tutaj nam przyniesie. I jakby za dużo się u mnie nie zmienia, no bo wiadomo, ja dalej pracuję, ja dalej mam robić swoje, a cieszę się, że będę miał teraz osobę, a nawet osoby, które poza boiskiem będą starały się gdzieś tam dojść, no bo no piłka mnie nauczyła tego, kiedyś sobie zawsze wmawiałem, że menadżer mi nie będzie potrzebny, bo to swoją grą i oczywiście da się swoją grą wejść wysoko, nawet jeśli ona będzie na naprawdę dobrym poziomie, ale menadżer jest Wam naprawdę dużo w stanie pomóc i to na razie nie mówię z własnego doświadczenia, ale z doświadczenia moich tutaj znajomych, moich kumpli po fachu, że oni naprawdę są dużo w stanie pomóc, ale oczywiście to nie polega na tym, że menadżer ma wszystko załatwić, a ja teraz luzuje i tak dalej. Tylko mówię, ja zostaję przy swojej robocie i dlatego was też o tym informuję, bo to jest mój kanał, to jest taka trochę droga na te piłkarskie salony. Może nie trochę, a ogólnie, no to jest taka droga na salony, a są co jakiś czas jakieś takie materiały trochę odklejone, bo jakieś rozrywkowe, czy tak jak była ekipa na speedzie, czy coś, ale ogólnie staram się, żeby ta droga wam była tutaj pokazywana. No i to jest dla mnie taki jeden mały kroczek, mimo że ten sezon był taki, jaki był, no to jest to taki kroczek w przód, no bo mówię, jest ta osoba, która za boiskiem będzie mi pomagać, ale o tym będziemy pewnie mogli sobie więcej porozmawiać za na przykład pół roku, za rok, co się wydarzy dzięki tej współpracy, czy coś się zmieni, co ja będę odczuwał i myślę, że nie będę miał problemu, żeby się z wami tym podzielić, a na ten moment nie mam co tak naprawdę wam tutaj więcej o tym mówić, więc raczej nie zadawajcie żadnych pytań. Jeśli będziecie się pytali o to, jaka agencja menadżerska, to możecie sobie na Transfermarkcie sprawdzić i tam bez problemu się dowiecie, kogo ta agencja ma, ale to już dla takich ciekawskich. Ja chciałem Was tylko o tym poinformować, że ci, którzy też za mnie trzymają kciuki, bo są tutaj też osoby, które oglądają i bardzo starają się mnie wspierać, no to jest dla nas taki kroczek w przód i mam nadzieję, że dla tego kanału również to będzie, no bo tak jak ja zawsze wspominam, to jak ja pójdę piłkarsko do góry, jak ja wejdę na wyższy poziom, no to wtedy kanał też automatycznie będzie rósł w siłę. I tyle. Zabieram się zaraz za jedzenie obiadu. Mama zaraz pewnie wróci i będzie przygotowywać, a po obiadku sobie usiądę i pomajstruję właśnie przy tym moim zeszyciku i sobie poplanuję wiele rzeczy, spiszę wiedzę, którą posiadam na właśnie papier. Myślałem, żeby wrzucać to do komputera, ale mówię, do komputera zawsze będę mógł to przerzucić, a jednak na papierze, jak to się wszystko spisze, no to jedynie to może zginąć tak, że mi się to spali albo, no nie wiem, gdzieś to wyrzucę, ale nie ma innej możliwości. A na komputerze, no, różne rzeczy się dzieją, więc chcę tam mieć wszystko na papierze, zawsze można dopisywać nowe rzeczy. I tyle, więc zabieram się za jedzenie obiadku i potem lecę planować. Słuchajcie, jest wtorek i odwaliłem straszną manianę. No niestety chciałem sobie kupić GPS-a, którego obserwowałem. No i była przecena no naprawdę solidna, bo cały czas cena trzymała się 199 euro, a spadło do 140 euro, no to jest konkretna różnica.
No i niestety zapomniałem o tym, obudziłem się dzisiaj, szybko zabrałem telefon, żeby sprawdzić, czy ta promka jeszcze jest, choć już wiedziałem, że raczej nie będzie. No i wbijam i jest znowu prawie, że te 200 euro, więc niestety GPS-a na razie nie kupuję. Ogólnie i tak bym nie kupował na ten moment, tylko bym kupił teraz ze względu na to, że byłaby przecenka i bym miał taniej do tego stycznia, jak będę się przygotowywał, mieć tą kamizelkę z GPS-em, ale na ten moment no nie będę kupował, poczekam do stycznia, może się jeszcze coś tam wydarzy, ale wątpię i taka trochę kara, nie? Więc zobaczymy z tym GPS-em, bo mnie będzie bolało straszne teraz kupić tego GPS-a, ale jak coś naprawdę będzie potrzebne, no to no niestety nawet będzie trzeba przepłacić, no co zrobić. Chciałbym wam pokazać, no co też w sumie kupiłem teraz na Black Friday. Możecie też się podzielić, jakie, że tak powiem, style wyłapaliście, co ciekawego sobie kupiliście, bo również będę ciekawy, czy komuś się coś ciekawego chwyciło, bo ja tak w sumie bolało mnie w tym wszystkim to, że Black Friday to się przeciąga na ten w sumie już weekend i później jest ten Cyber Monday i to w sumie już jest wszystko połączone. No, że dużo było takiego januszowania, nie? Że sklepy podniosły te ceny w sumie jak jest co roku, ale teraz to nie wiem, coraz więcej było tych przykładów, nie? Że ktoś w koszyku miał na przykład komputer jakiś tam złożony i nagle ceny tych rzeczy z 3000 wskoczyły na 4 coś, no to to jest 1000 zł poszło w górę, a jest, że niby są przeceny, więc mega słabe. Dlatego warto kupować rzeczy, które się od początku śledziło, tak jak ja GPS-a, tylko że warto kupować, czyli kupić, a nie zapomnieć i nie kupować. Ale zamówiłem, jeszcze nie rozpakowałem, ale tu kurier włożył to w mniejszą skrytkę w InPoście, jest taka potrzaskana, więc zobaczymy, czy pad będzie w całości. Zamówiłem pada do PlayStation 4, ponieważ będę sprzedawał Playa, więc jeśli jest ktoś chętny, żeby kupić ode mnie Playkę, to możecie się już powoli do mnie odzywać. Ja jeszcze muszę poczyścić konsolę, żeby w środku była pusta z tej pamięci, aby nowa osoba miała ją pustą, więc za niedługo pewnie wleci oferta sprzedaży gdzieś tam na Facebooku i tak dalej. I zamówiłem sobie też słuchawki, z tym też Wam mogę króciutko tutaj opowiedzieć, żeby Was nie zanudzić, ale zamówiłem ogólnie słuchawki SteelSeriesa, które gdzieś tam 300 kosztują, więc to jest dosyć konkretna suma za słuchawki w moim przypadku, ale stwierdzam, że będzie to warte z tego względu, że no jak wiecie, lubię pograć, też montuję materiały, więc trochę przy tym komputerze spędzam czasu, a w tych Razerach, które miałem wcześniej, naprawdę uszy mnie bolały i dłuższe użytkowanie było trochę męczące, więc teraz powinien się komfort pracy polepszyć. No i odnośnie zakupu, no to Nie śledziłem typowo tych słuchawek, tylko byłem w Media Expercie, żeby sobie popatrzeć, jakie są ciekawe słuchaweczki i nie patrzyłem na ceny, tylko po prostu wziąłem, przetestowałem, no i mówię, dobra, te są najlepsze. Patrzę, no cena tam chyba ponad 300 czy jakoś tak, ponad 300 zł. No i mówię, dobra, wbiję na oryginalną stronę SteelSeriesa, bo jeśli tutaj na przykład zrobili jakiś myk, że podnieśli cenę, no to na SteelSeriesie raczej powinno być, wiecie, wszystko takie mniej więcej umiarkowane, więc chciałem mieć takie odniesienie. Trochę taki Janusz, nie? Wszedłem do sklepu, stanąłem sobie w tych słuchawkach, nawet słuchałem sobie muzyczki i na telefonie sprawdzałem, czy jakie są właśnie te ceny, nie? No ale dobra, na SteelSeriesie była jeszcze wyższa cena, więc no mówię, dobra, opłaca się tutaj, ale wejdę sobie jeszcze na stronę Media Expertu i wchodzę na stronę Media Expertu i jak zamówię, jest napisane, że w internecie ogólnie z kodem jest tam taniej o chyba 40 albo 50 zł. No to mówię, dobra, to podejdę do jakiegoś gościa i się spytam, o co z tym chodzi, czy nie wiem, podejdę do kasy i powiem, że no mam taki kodzik i czy ten. On mówi, no musisz zamówić tutaj z dostawą za godzinę w sklepie i za godzinę i za 5 minut możesz podejść i raczej będzie już zrealizowane. No to tak zrobiłem, robię już to zamówienie i nagle wyskakuje mi, jaki chcę termin dostawy, jest na następny tydzień. No to mówię, czemu tak jest, nie? No i to znowu podchodzę do jakiejś tam innej osoby i dostaję informację, że nie wszystkie przedmioty mają dostawę za godzinę. No i jaka tu logika, jak tam tych słuchawek i tak leżało mega dużo, a no nie wiem, ta cena przez internet jest niższa i jeszcze ja muszę zamawiać z dostawą za godzinę w sklepie, gdzie to jest już w sklepie i jest już w sklepie, a muszę przyjść kilka dni później, żeby je odebrać. No ale nieważne, no najważniejsze, że no coś tam zaoszczędziłem na tych słuchaweczkach, coś tam się udało, że tak powiem, wyrwać i tyle, nie? No i trzeba jak najszybciej zapomnieć teraz o tym GPS-ie, co tu się wydarzyło, ale za niedługo wybieram się na boisko, więc odetnę się od świata na pewnie 40-50 minut, więc już będzie zupełnie inne podejście do tego wszystkiego. Tym bardziej, że jest duża radość, więc czekam tylko, aż znowu, znowu, znowu będę mógł wyjść na murawę.
Burczy mi trochę w brzuchu, więc zaraz idę sobie ogarnąć jakiegoś bananka. A jeśli chodzi o trening, no to tak jak poprzedni, żeby nie było za długo, jak najwięcej kontaktu z piłką, dużo zabawy i to w sumie na tyle. Jutro planuję się wybrać i troszeczkę pouderzać, żeby też nie było znowu wysokiej intensywności, ale no żeby pocelować w brameczkę, więc myślę, że 10 piłeczek i pouderzam, ale to pewnie w następnym materiale już sobie zobaczycie. A dzisiaj jeszcze, tak jak Wam mówiłem, jechałem odebrać słuchawki, już są, Arctisy. No i co, no rozpakowuję, sprawdzimy, jak w sklepie działały, było wszystko git, więc mam nadzieję, że tu będzie tak samo. I tyle z dzisiejszego materiału. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, siemaneczko.